Nie ma to jak gorąca czekolada um, ze śmietaną i z marshmallows. Taki zimny dzień, nie? Bo jest zimno. Słońce świeci fajnie, ale jest zimno. Wybraliśmy się w piękne słońce, a zobaczcie, co się dzieje za oknem.
Walijska pogoda.
To jesteśmy na miejscu, tak wygląda parking najbliższy do plaży. Przyjechaliśmy na miejsce, ale zamiast iść pierwszo na plażę, to postanowiliśmy się zatrzymać na gorącą czekoladę i kawę rozgrzewającą, bo jest bardzo zimno na dworze. I aż łyżeczka gdzieś się zapadła. I tu jest marchewka, wołowina, ziemniaki.
No chlebek i plaża.
No i taki chlebek jest dosyć fajny, nie? Za to wszystko zapłaciliśmy piętnaście siedemdziesiąt. Super. Przepiękne. I oto to plaża. Nie wiem, czy zobaczycie, jest trochę pod słońce. Nazywa się BARAFUNDLE Bay. Idziemy na dół na plażę dalej. <laughs> O, ten szum fal. Och, przepiękny. Uwielbiam. Come on! Bring the ball! Ten statek chyba tu zacumował na dłużej.
To wracamy do samochodu. Jest czwarta po południu. Pies się wybiegał na plaży. Ja się wychodziłam trochę. Jeśli Wam się podobało BARAFUNDLE Bay i jej okolice, to nie zapomnijcie wcisnąć subskrypcji. Każde komentarze są bardzo mile widziane. Im więcej Was jest, tym bardziej nam się chce jeździć i nagrywać i pokazywać Wam piękne okolice w Walii. Także, aby być na bieżąco, wciśnijcie dzwoneczek i łapkę do góry. Super! Cały dzień łażenia!
I think they put in nice down here.